No dzień dobry kochane, chodźcie razem ze mną na przegląd nowości do sklepu Pepco. Zaczynam od bardzo ładnej torby w iście letnim klimacie, kosztuje czterdzieści złotych i jest to w sumie taki koszyczek w połączeniu ze skórą ekologiczną. Następnie chcę Wam pokazać bardzo ładną bluzę od marki Bekin. Wyróżnia się ona tym zameczkiem na przodzie, jest on w kolorze srebrnym. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj, e, mieszankę bawełny wraz z poliestrem, a za taką bluzę zapłacimy pięćdziesiąt złotych. Do sprzedaży powróciły również te czapki z daszkiem. Ja pokazywałam Wam je jakiś czas temu. One akurat są wykonane w stu procentach z bawełny. Jak widzicie, imitują materiał jeansowy i mamy biały napis. A tutaj jeszcze piękny kapelusz od marki Sugar Free za trzydzieści złotych. Jak wiecie, ja jestem ogromną fanką kapeluszy, dlatego też zwracam uwagę na nowości z tej kategorii. Myślę, że ten koszyk będzie totalnym hitem. Spójrzcie tylko na jego kształt, na wykończenie, na kolorystykę. No jestem naprawdę zakochana. Uwielbiam to, że Pepco nawiązuje do najnowszych trendów modowych. Za taki koszyk zapłacimy pięćdziesiąt złotych. Uważam, że to jest naprawdę świetna i bardzo konkurencyjna cena w stosunku do innych sieciówek. Mamy, mm, rączki w kolorze toffee. One są wykonane ze skóry ekologicznej, a w środku jest również materiałowe zamknięcie. Kolejna nowość zdecydowanie jest ukierunkowana dla osób, które lubią kolor fioletowy. Jeżeli jesteście na bieżąco z moimi przeglądami, to na pewno pamiętacie ten krój bluzeczki. Teraz pojawiła się również nowa wersja kolorystyczna. Mamy połączenie fioletu, bieli oraz pudrowego różu. Za taką bluzeczkę zapłacimy dwadzieścia złotych. Występuje ona od rozmiaru S do rozmiaru dwa X L. Mam również świetną informację dla wszystkich fanek lnianych kompletów ze sklepu Pepco. Pojawiła się teraz nowa, wrzosowa wersja kolorystyczna. W skład takiego kompletu wchodzi koszula z shortami. Starałam się jak najdokładniej pokazać Wam, jak taki komplet wygląda w całości. E, jeżeli chodzi o spodenki, to one mają świetną cenę, ponieważ kosztują trzydzieści złotych. W składzie mamy pięćdziesiąt pięć procent lnu oraz czterdzieści pięć procent wiskozy. Koszula natomiast kosztuje czterdzieści złotych, ma dokładnie taki sam skład, a jeżeli chodzi o jej krój, to jak widzicie, jest on dosyć oversize'owy. Mamy również krótki rękaw sięgający mniej więcej, e, przed, e, łokieć. Jest to koszula zdecydowanie w najmodniejszym kroju.
Mam również piękną nowość dla fanek myszki Miki. Pojawił się nowy biały t-shirt z takim brzoskwiniowym nadrukiem. Bluzeczka jest wykonana w stu procentach z bawełny, a kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to jest ona standardowa, czyli występuje od rozmiaru S do rozmiaru dwa iks el. A teraz pokażę Wam totalny hit. Spójrzcie tylko na te klapeczki na niewysokim obcasie. To jest taka kaczuszka. Buciki są w bardzo ładnym, uniwersalnym kolorze i kosztują pięćdziesiąt złotych. To jest bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ jak wiecie, tego typu buty są obecnie bardzo modne, a jeżeli wybieracie się na przykład na jakieś wesele i nie lubicie chodzić w bardzo wysokich butach, to myślę, że zdecydowanie warto jest rozważyć zakup takiego modelu. Teraz zapraszam Was na dział ze strojami kąpielowymi. Pojawiły się nowości w zakresie stroi jednoczęściowych. Pojawił się czarny oraz chabrowy kolor. Jeżeli chodzi o ten strój, to jak widzicie nie ma on usztywnianych miseczek, są tylko i wyłącznie wkładeczki, e, i mamy bardzo fajne, cieniutkie paseczki, które myślę, że będą świetnie prezentowały się na sylwetce. Jeżeli chodzi o cenę takiego stroju, to płacimy za niego czterdzieści złotych i mamy rozmiar S do rozmiaru dwa iks el. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który kolor podoba Wam się bardziej. A tutaj jeszcze piękne nowe bikini w błękitnym kolorze z drobnymi kwiatuszkami. Jest również taki cudowny element na ramionczkach. Za górę płacimy dwadzieścia pięć złotych, a jeżeli chodzi o cenę dołu, to kosztuje on piętnaście złotych, więc myślę, że naprawdę jest to świetna okazja cenowa. Bardzo ten strój mi się spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam przypadł do gustu. A teraz pokażę Wam totalny hit. Są to cudowne shorty, e, jeansowe, mają wysoki stan, jest również wiązanie w talii, kosztują czterdzieści złotych. Bardzo podobają mi się również te podwinięcia na nogawkach. Jeżeli lubicie t-shirty z Pepco, to mam dla Was świetną informację, ponieważ pojawił się nowy model. Kosztuje dwadzieścia złotych i wyróżnia się bardzo ładnym zdobieniem. Mamy falbanki oraz taki ażurowy element. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. A tutaj coś zdecydowanie w stu procentach w moim stylu. Bardzo ładna biała bluzeczka z bufiastymi rękawami, które dodatkowo są zdobione. Całość wygląda naprawdę rewelacyjnie i ten model zdecydowanie skradł moje serce.
A tutaj jeszcze taka biała propozycja, jest to t-shircik z wiązaniem na dole, jest on wykonany z materiału plumetti, bardzo fajnie się prezentuje, a jeżeli chodzi o cenę, to zapłacicie za niego dwadzieścia pięć złotych. W składzie mamy mieszankę bawełny oraz poliestru, a teraz pokażę Wam bardzo ładną sukienkę i jeżeli jesteście na bieżąco z moimi przeglądami, to na pewno ten muszelkowy motyw kojarzycie. Teraz pojawiła się właśnie sukienka wykonana z takiego materiału, kosztuje ona pięćdziesiąt złotych. Mamy troczki w talii, dzięki czemu możemy sobie naszą talię podkreślić. Sukienka ma taki bardzo klasyczny krój, dzięki czemu będzie świetnie prezentowała się na każdej sylwetce. Moje serce skradły również te spodenki, kosztują tylko czterdzieści złotych, są w białym kolorze, mamy wyższy stan, jest również gumeczka, są troczki, mamy kieszenie i bardzo ładny, delikatny wzór. Uwielbiam takie detale. Jeżeli chodzi o skład, mamy tutaj sto procent wiskozy, tak więc idealnie na okres letni, a dla fanek koloru mam świetną informację, ponieważ za jedyne trzydzieści pięć złotych możecie kupić bardzo modne japonki. One teraz zdecydowanie są hitem, więc jeżeli szukacie takiego modowego elementu do garderoby, to myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. A tutaj jeszcze pokażę Wam taką uroczą czarną torebkę ze złotymi elementami, która kosztuje jedyne trzydzieści pięć złotych. Kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Przyjemności należy dozować, tak więc widzimy się jutro na kolejnym przeglądzie półek. Do zobaczenia, pa!